Zasłaniasz światło, op. <laughs> Możesz stamtąd pójść? Proszę. Cześć. Dzisiaj pogadam sobie o tym, że czasami nie do końca coś idzie po naszej myśli i jak sobie z tym poradzić. Czasami w naszej fotografii, a zwłaszcza na początku naszej przygody z fotografią, czy też innymi jakimikolwiek dziedzinami sztuki, zdarza się tak, że mamy w głowie jakiś plan na to, co chcielibyśmy stworzyć, zrealizować. Jednak okazuje się, że ten nasz pomysł w praktyce nie do końca nam wychodzi. To może być wina tego, że jest nie takie światło, nie mamy jeszcze jakby narzędzi takich, żeby stworzyć to, co sobie w głowie wymyśliliśmy. Nie do końca sprawdza się pomysł na stworzenie tego, który sobie obraliśmy. I najgorsze, co w takim momencie możemy zrobić, to próbować cisnąć i realizować ten pomysł dalej tymi samymi środkami i w taki sposób, jak sobie w głowie ułożyliśmy. Wtedy jeszcze bardziej nie wychodzi niż przed chwilą. Zaczynamy się jeszcze bardziej frustrować. I to prowadzi do tego, że ten pomysł nie będzie zrealizowany w taki sposób, jak chcemy i nie będziemy z niego zadowoleni. I to jest dobry moment, żeby spróbować czegoś nowego, odpuścić ten nasz plan. Skoro nie wychodzi i nie realizuje się ta nasza wizja, to może spróbujmy zrealizować ją inaczej, spróbujmy zrobić coś kompletnie innego. Przestańmy nakręcać się na to, że musi być tak, jak chcemy, tylko stwórzmy zupełnie abstrakcyjną, inną wizję, bo nawet nie wizję, tylko po prostu poddajmy się tej sytuacji, która się wydarza, dostosujmy się do tego światła, jakie mamy, dostosujmy się do tego, co się dzieje i spróbujmy nowych, nowych rzeczy, bo te nowe rzeczy w przyszłości przekształcą się w nowe narzędzia dla nas, które pozwolą nam w takich sytuacjach, których nie możemy opanować, dostosować się do nich i zacząć działać w sposób bardziej spontaniczny, pozwalając sobie na kreatywność i odkrywanie nowych sposobów na stworzenie czegoś. Bo często te sposoby właśnie bywają <laughs> dużo bardziej odświeżające, myślę, że to dobre słowo.
I pozwalają nam działać nieszablonowo. Myślę, że to właśnie to chciałem dzisiaj wam przekazać. <laughs> Nie miałem pomysłu dzisiaj na tego vloga, bardzo chciałem coś nagrać. I cisnąłem na jakieś pomysły, które nie do końca się sprawdzały, więc stwierdziłem, że nagram właśnie o tym. I to będzie może fajne, coś fajnego do wykorzystania w waszej drodze fotograficznej, żeby czasem po prostu odpuścić i pójść z prądem. Myślę, że to jest dobry temat. To też nie jest temat, nad którym trzeba się jakoś bardzo rozgadywać. A tak poza tym, co tam u was? <laughs> Dzisiaj mamy też nowe miejsce, takie spontaniczne. Chciałem spróbować czegoś nowego. Bo w tamtym pokoju za mocno światło już o tej godzinie, której nagrywam, świeci i stwierdziłem, że spróbuję sobie nagrać coś w kuchni. Tutaj też częściej koty przyłażą. Nie wiem, czy go widać. <laughs> Jak nie widać, to siedzi tutaj na kolanie cały czas. <laughs> I próbuje przeszkadzać. Dobra, to chyba wszystko. Myślę, że wyjdzie trochę więcej niż 3 minuty. Chociaż pewnie nie. Całkiem się uwinąłem z tym gadaniem. Więc pogadam jeszcze chwilę o jakichś bzdurach. <laughs> Albo i nie. Mam dwa pomysły na vloga. Jeden podrzucił Grzesiu. I to jest jakby historia mojej fotografii od tego, jak to się zaczęło. Tylko muszę sobie to przeanalizować, bo zawsze uważałem, że to jest temat, który jest strasznie nudny i kompletnie nie nadaje się do opowiadania i poruszania go w ogóle, ale może jak sobie go przeanalizuję na spokojnie, rozpiszę i zastanowię się sam nad tym, jak rozpoczęła się moja przygoda z fotografią, to wyjdzie coś z tego fajnego. A drugi to jest album Suffering of Light, o którym mówiłem już wcześniej. Tylko że on jest dość duży i zastanawiam się, jak to ugryźć. I pomijając, że jest duży, to jeszcze tam jest wszystko do pokazania. Po prostu każda strona. I zastanawiam się, czy każdą pokazywać, czy może jednak co drugą. Po prostu was zachęci do zakupu tego albumu, bo jest przecudowny i przeinspirujący. Dobra, nie przedłużam. Na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia w następny czwartek. Mam nadzieję, że się sprężę i nagram. Dobra, hej, trzymajcie się.